Masz pan jaja.
Miała być prawda,
Jak wójt o sobie przeczytał, to na pewno pozwoli drukować dalej.
a będzie cenzura.
Wójt was chce widzieć pilnie.
W podpiszę, żeby każdy wiedział, że to wójt.
Witebski zyska uznanie w oczach Lucy.
Samotna kobieta ma swoje potrzeby.
Elegancki romans.
S'il vous plaît.
W serialu Rancho w czwartek o 21:30 w TVP Seriale. W tym śledztwie będą emocje,
Nie ma śladów włamania, ale ewidentnie ktoś czegoś szukał.
niejasności
Czy pani dotykała ciała?
i dylematy.
Co ja mam robić, proszę księdza?
Nie wolno ukrywać prawdy.
Ja go nie zabiłam.
No dobry był. Nie tylko w tenisa.
On już nie żyje.
Ojciec Mateusz.
Możesz mi wreszcie powiedzieć prawdę.
Wiesz coś, czego może nie wiedzieć o niej narzeczony?
W czwartek o 23:35.
Mamy trzy trupy przy salonie gier.
Dlaczego facet z karabinem siedział w samochodzie, a na akcję poszedł koleś ze zwykłą klamką?
To mogą być bardzo niebezpieczni ludzie.
Komisarz Alex w czwartek 35 minut po północy.
31 sierpnia 2022 roku TVP seriale zakończył nadawanie w całej Polsce. 1 września startuje TVP Rozrywka Dowodzenia.
Witejcie, czerwony spermiarzu! Zagrajmy w strip pokera o striptease przegranego i 2 litry alkoholu swojskiego.
Ktoś powiedział alkohol? 20 litrów?
Ta, od razu cała cysterna, ty pierdolony alkoholiku.
Powiedział koneser tanich tapsów bez recepty.
Zamknij japę, bo ci wsadzę kapę.
Kapę? To ty miałeś z przyrody, bo lizałeś kolegom z wody.
Sąsiedzi codziennie o 21 w TVP Rozrywka.
Wzwoda wsadzę ci do gęby i wybiję ci nim zęby.